Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem mamy 2021 rok. Zmienia się rok, zmienia się też gatunek, na który będziemy polować. Mam ze sobą tutaj dzisiaj Microflexa, wędkę, którą rozdziewiczę, z nowym kołowrotkiem ryobi ecusima, rozmiar 2000. Także jest trochę nowości. Dzisiaj oczywiście zapolujemy na pstrągi, jak zapowiadałem. Tak zaczniemy sezon 2021. Znajdujemy się nieopodal górskiej rzeczki, która jest uboga w pstrągi niestety. Najlepsze wody, które mam w swoich okolicach na pstrągi, znajdują się w innych okręgach, w których niestety sezon na pstrągi zaczyna się od 1 lutego, a więc na te najlepsze efekty pstrągowe będziemy musieli czekać do lutego. Pogoda się waha temperatura się waha pomiędzy 1 a 0 stopniem. Tak więc mam nadzieję, że moja plecionka 0,8 tu jest bodajże, 0,08 oczywiście milimetra, nie będzie zamarzała. Jestem ciepło ubrany, oczywiście mam komin RDM Spin, czapeczkę RDM Spin, bo jak wiecie, dołączyłem do tego klubu. I co? I pierwszy raz jestem na tej rzece, więc słyszałem, że tu się trafiają małe pstrągi, pojedyncze pstrągi, ale jednak zawsze są, zawsze jest nadzieja, że otworzymy ten sezon. Dzisiaj jest 2 stycznia, wiadomo, po Sylwestrze 1 stycznia <laughs> nie każdy mógł rozpocząć sezon, ale ja dzisiaj mam nadzieję, że rozpocznę właśnie, że jest szansa zacząć ten sezon pstrągiem. Tak więc trzymajcie kciuki, miło was widzieć w nowym roku, życzę wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. No i zobaczymy, czy go rozpoczniemy ciekawymi, chociaż jakimś braniem pstrąga. No zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze wam naostrzę tą wędeczkę. O proszę, kołowrotek tu jest ryobi ecusima 2000, jak wspomniałem. Zacznę od przynęt, no kopytka małe, ale mamy różne przynęty, obrotówki, małe wahadłówki. Mam też twistery, ponoć czarne się sprawdzają, bo imitują tutaj, słuchajcie, pijawki. I mam też jakieś tam małe woblery, pokombinujemy, zobaczymy. Oczywiście fluorokarbon dowiązany, no bo to pstrągi w końcu, płochliwe ponoć ryby. No ale dobra, ten wstęp jest ciut, ciut za długi. Trzeba się wziąć za łowienie pstrągów. No powiem wam szczerze, że każda ryba by mnie dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo ucieszyła. Ale pewnie czekają na nas nad wodą piękne widoczki, więc już nie ma co marznąć. Trzeba się ubrać rękawiczki i zacząć łowić. Do dzieła. Let's do this!
Pierwszy zaczepik odhaczony. Nie jest źle. Przy pstrągach, podobnie jak przy kleniach i przy innych jeszcze płochliwych gatunkach, trzeba bardzo cicho się zachowywać, więc nie liczcie na to, że będę tutaj was rozgadywał dzisiaj. No, coraz fajniej wygląda ta rzeczka, musicie przyznać. Im dalej w las, tym może ryby się nawet pokażą. Słuchajcie ludzie, jak na razie nic się nie dzieje, musiałem założyć obudowę wodoszczelną na kamerę, no bo zaczął padać deszczyk, na szczęście przestało, więc wznawiam nagrywanie. I słuchajcie, to, że się nic nie dzieje, to jeszcze da się zmienić, żeby się coś działo. Słyszę tam w oddali strumyk, nie wiem, czy wy go słyszycie. Tam, gdzie szybciej płynie woda, jest na pewno lepiej natleniona woda i mogą tam siedzieć pstrągi. Ogólnie piękna rzeczka, czysta. Postaram się z całych sił, żeby ten odcinek jednak był z rybą, ale może być tak, że nie będzie. Całe czerwone paluchy, zmarzło się, jest 0 stopni. Dobrze, że chociaż przelotki nie zamarzają i plecionka. No ale co, zobaczcie, jak to jest pięknie, masakra, jak to jest pięknie. Górska rzeczka w mojej okolicy, super sprawa. Zobaczymy, jak ten potok wygląda, no bo w oddali go słychać, widać nawet chyba kawałek. No i przejdziemy sobie tam dalej i zobaczymy, jak to wygląda. Siedzi. Kurde, była ryba. Mógł być pstrąg, ale jaja. Tak jak mówiłem, mordy, im dalej w las, tym mogą się pojawiać ryby. I był chyba pstrążek. Chodziło jak pstrąg, ale nie dam sobie ręki uciąć, że nie był to średniej wielkości okoń.
Znowu widziałem odprowadzenie pstrąga. Muszę być cicho. Kurde, miałem dwa brania pstrąga, z czego jeden naprawdę siedział na kiju i nie był jakiś taki najmniejszy. Fajnie, że widziałem co odprowadzenie, wiecie? To mam już pewność, że to był pstrąg. Że są tu pstrągi. Czyli znajomi mnie nie oszukują. Jest fajnie. I na tą gumkę. Nawet nie wiem, co to jest za gumka. Na czeburasce 4 gram. No zobaczymy, co będzie dalej. Z pstrągami jest o tyle kłopot, że są to ryby, które tak wariują podczas holu, że no jak widzieliście, one spadają. To samo miałem w górach, jak byłem. Przekonałem się, że są tak walecznymi rybami, pełnymi kondycji, że po prostu one się bardzo łatwo wyczepiają, skaczą, robią, młynkują. Także naprawdę łatwo stracić pstrąga, jak się dobrze nie zatnie. Teraz się zagadałem i mam zaczep na szczęście w ujściu. Zaraz zobaczymy, zobaczcie, jak tam jest potok piękny. I ja pierdzielę, coś niesamowitego. Zaraz przejdziemy i zobaczymy, czy tam jakiś pstrąg siedzi. Ale szczupak wyszedł. Ja pierdzielę. Ale to był ładny szczupak. Taki pod 60 cm. Kurde, się zagapiłem i nie wiem, czy to widzieliście, na rzece pstrągowej <laughs> wyszedł mi piękny szczupak, 60 cm coś około. W okresie ochronnym już są te szczupaki. No a stał tutaj w górskiej rzece, nie wiadomo co robił. Coś się kurde dzieje, 2 stycznia. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Że na takiej płytkiej wodzie stał ten szczupak, trochę dziwne. O tej porze zwłaszcza roku. No ale łowimy dalej. Złowić jakiegoś pstrąga należałoby.
Zobaczcie, jaka bobrza tama. No jest tu pewnie tych boberków trochę. Tymczasem ja z obrotówką próbuję drugą stronę rzeki obejść w poszukiwaniu pstrąga, ale nie będzie to łatwe. Rzeka jest piękna, urokliwa. Można powiedzieć, że nawet nie za bardzo dotknięta ręką ludzką. Wymyte brzegi, piękne widoki, nurt szybki, powinny tu być pstrągi. No i w sumie były dwa na kiju, więc... Znaczy jeden na kiju, jeden odprowadził, więc nie powinienem w sumie narzekać. Po prostu muszę tu jeszcze wrócić, ale jeszcze parę miejscówek tam obłowię. Może tam się coś trafi, kto wie. Dobra ludzie, czas się zmywać. 4 godzinki spinningowania na górskiej rzece po raz pierwszy. Masa zerwanych przynęt, jak to oczywiście zawsze bywa. Jak jedziemy na nowe miejsce i nie znamy miejsc, gdzie możemy się spodziewać zaczepów, wtedy zrywamy. No ja dzisiaj 6-7 przynęt zerwałem. Jedne droższe, drugie tańsze. <laughs> Także polecam właśnie na pierwsze wypady jak najtańsze przynęty brać, żeby zrywać nie aż tak budżetowo te przynęty mocno. Tak czy siak, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Ja teraz czekam na przesyłkę z przynętami pstrągowymi, którą zamówię wieczorem i wtedy weźmiemy się za te pstrągi jeszcze raz. No, nie można powiedzieć, że ten wypad był zły. Miałem kontakt z trzema rybami, ze szczupakiem wzrokowy, z pstrągiem tak samo, no i z jedną rybą, prawdopodobnie z pstrągiem, miałem oczywiście kontakt już na kiju. Widzieliście, jak się ten mikrofleksik trochę powyginał. No nie było dzisiaj za specjalnie fajnych ujęć, bo padał praktycznie 90% czasu łowienia deszcz. No i co? Trzymajcie się, następne filmy może możliwe, że ze pstrągów, ale jutro na pewno się wybiorę na okonie. Jeśli się coś wydarzy, to będzie też film z okoniowania. No, pocisnę trochę z dropshotem te okonie jutro. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak czy siak, trzymajcie się, połamania kija. Życzę wam wielkiego pstrąga na kiju i okonia. No bo właśnie teraz na te ryby jest dobry moment. Pstrągi potarle, głodne, a okonie w zimę się zazwyczaj odpalają, to największe z obserwacji, czy to innych influencerów, czy to też na podstawie własnych doświadczeń. Tak więc kończmy waść, trzymajcie się, sayonara i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej! A jeszcze a propos sprzętu, to microflex jest świetny. Wiele ludzi narzeka jednak, że ma długi dolnik. No ja jestem wysoki, dla niskich osób to faktycznie może być utrudnienie, ale ma taki design. Kołowroteczek też bardzo maślany, Ryobi, fajna praca. Tak więc będzie czym łowić w tym sezonie na lekki spinning okonie i pstrągi.